Witam, tu DrMonster, zapraszam do kolejnego odcinka Akademii Pokémon GO. Tym razem znowu biorę na tapetę temat IV, ponieważ każdy, kto bije się w gymach i szuka do tego odpowiedniego kandydata do atakowania, zarówno jak do obrony, musi znać jego statystyki, więc na przykładzie Magikarpi i paru Pokémonów pokażę, jak szybko i skutecznie znajdywać IV, w tym powiem parę słów na temat różnicy, jaka jest w dwóch Pokémonach o takim samym CP, ponieważ też nie wiem, czy o tym wiecie, że dwa Pokémony z takim samym CP nie zawsze będą miały te same IV. Także zapraszam do oglądania, mam nadzieję, że wyciągniecie z tego parę ciekawych wniosków.
Na wstępie należy tylko dodać, że Pokémony z niższym CP dużo trudniej będzie ustalić ich aktualny właśnie stopień IV, ponieważ będzie zbyt dużo maksymalnych możliwych jakby kombinacji, jakie mogą się wykluć. Jeżeli testujecie Pokémony z dużo wyższym CP, tam będzie dużo łatwiej, ponieważ będzie dużo mniej możliwych właśnie opcji rozwoju. W tym przypadku pokażę Wam na dwóch dosyć niskolevelowych Magikarpiach, które mają CP 31 i mają te same statystyki życia. Więc tutaj sytuacja jest jeszcze o tyle ciekawsza, ponieważ dwa Pokémony, które mają te same CP, mają dokładnie tyle samo życia i tyle samo Stardustu kosztuje ich ewolucja. Czyli na pierwszy rzut oka one mogą być identyczne, ale spójrzcie, jest 175 możliwych kombinacji, także jeden Magikarp może pozostać na poziomie 86% CP, a drugi może być na poziomie 28% i wszystko, co znajduje się pomiędzy tymi wartościami. Średnia wychodzi na poziomie 60. Średnia, jakby ktoś nie wiedział, jak się liczy średnią, to proszę sobie wygooglować, ja nie będę was teraz tego uczył, ale generalnie średnio wychodzi około 60%. To jest słabo, także nie wiecie tak naprawdę, z czym macie do czynienia. Może się okazać, że dwa Pokémony, które zrobicie ewolucję lub power-upa, zostaną na poziomie 28, 29, a może się okazać, że obydwa będą na poziomie 86, tego nie wiecie. Jest zbyt duży przestrzał, dlatego niskolevelowe Pokémony z niskim CP ciężko jest określić mniej więcej ich maksymalny jakby rozdział. Tutaj mamy kolejne dwa Magikarpie, które mają 24 życia i 20 życia. I teraz dla pierwszego rzut oka już możecie zauważyć, że Pokémon, który ma tyle samo CP, jeden będzie miał więcej życia niż drugi, więc teoretycznie ten, który ma więcej życia, a ma tyle samo CP, będzie miał wyższe IVs. I po części jest to prawda. Jeżeli mają również tyle samo Stardustu, to może świadczyć, że są na tym samym poziomie. Więc jeżeli mają tyle samo CP, tyle samo Stardusta, a jeden z nich ma więcej HP, to znaczy, że może być lepszy, ale nie do końca. Spójrzcie, teraz jest tylko 45 możliwości, więc już dużo mniej maksymalnego przedziału, w jaki może się rozwinąć nasz Pokémon. I maksymalny to jest od 80 do 42. I to zapamiętajcie. Ten Magikarp, który ma więcej życia, jest od 80 do 42. Teraz bierzemy kolejnego, który ma 20, reszta się nie zmienia. I co się okazuje, jest od 71 do 33. Jeszcze raz, 24, czyli teoretycznie Ten jest mocniejszy właściwie we wszystkim, ponieważ ma minimalny zakres wyższy i maksymalny zakres wyższy, ale nikt wam nie zagwarantuje, że ten Magikarp z niższym życiem będzie tą 71 sztuką, a ten, który ma wyższe, będzie tą 42 sztuką. Więc w tym momencie nie macie wystarczającej ilości danych, żeby móc dokładnie określić, czy faktycznie Magikarp z niższym CP, zresztą to nie Magikarp, każdy Pokémon z niższym CP będzie miał również niższe IVs. Lećmy troszeczkę wyżej. Tutaj mam 4 sztuki, które mają 80 życia, także to będzie ciekawe. 80, tych akurat wcześniej sam nie sprawdzałem. I zobaczcie, ten ma 80 CP, a ma 24 życia i jego Stardust się też nie zmienia. Co się okazuje? Mamy 36 możliwości, czyli ilość życia się nie zmieniła, Stardustu również, ale mamy już tylko 36 możliwości i zakres drastycznie podskoczył od 95 do 60. Jego sąsiad ma 23, 80 CP, 23 życia. Ilość Stardustu się nie zmienia i mamy 29. I również zakres za bardzo nam się nie zmienił. Czyli te Pokemony, mimo tego, że mają różnicę jednego tam życia, to właściwie ich zakres CP pozostaje stosunkowo zbliżony. Ten ma 21. Ilość Stardustu się zwiększyła, więc widzicie, że jest na wyższym levelu, a ma mniej życia. To świadczy tylko i wyłącznie o tym, że będzie zdecydowanie słabszy od reszty. Tutaj, tak jak mówię, musicie brać na poprawkę to, że ten Magikarp może wykluć się na poziomie 66, a lub na poziomie 33. Więc w tym momencie co z tego, że ten będzie teoretycznie miał dużo wyższe możliwości, bo jest 95 i 60, tak? Ale ten może zostać na poziomie 60, a jego kolega, który ma tylko 21 i jest droższy, może zostać na poziomie 66, czyli o te 6% będzie od niego lepszy. Niemniej jednak w takiego jak tutaj jego mościa, to ja nawet w ogóle szkoda na niego patrzeć. Jeżeli już zajmowalibyśmy się tamtym kolejnym. Teraz został nam ostatni, który ma tylko 20 życia i kosztuje 1600 Stardustu, więc ewidentnie widać, że w tym momencie on już będzie gorszy od całej reszty. I tutaj mamy 39 możliwości, więc również zakres się jeszcze bardziej rozwinął. Porównam go jeszcze do tamtego, który miał 21. I widać, że faktycznie on się troszeczkę zmniejszył. Trochę, ale jednak to jest Magikarp, więc tutaj nie będzie za bardzo zbyt dużych przeskoków. Chodzi o to, żebyście uświadomili sobie, że te same Pokemony będą miały różne zakresy IV. Czy mam jeszcze kogoś wyższego? Niestety tutaj nie mam. Sprawdzimy jeszcze innego Pokemona. Nie będzie to Magikarp. Będzie to Drowzee, który ma CP14.
Dwie sztuki z CP14, przy czym one obie mają, jeden ma 11 życia, a drugi ma 12 życia. Obie są stosunkowo na niskim levelu, ponieważ mają 200 Stardustu do ewolucji. Także to jest bardzo, bardzo, można powiedzieć, podstawowa wersja. I teraz zobaczcie, 712 sztuk, ale zakres jest od 95 do 50, więc właściwie jeżeli ktoś ogarnia matematykę i statystykę, to policzcie sobie, jakie macie szanse na trafienie czegoś takiego, bo to jest, jedni powiedzą 95, wow, fajnie, ale szansa, że traficie serio 95 będzie bardzo malutka. Tutaj możecie zobaczyć z tej tabelki proponowane po prawej stronie, to Was interesuje ta tabelka po prawej stronie, ile maksymalnych CP się pojawi na poziomie 95%. Tak powoli tylko to przelecę, żebyście zobaczyli, ponieważ ktoś powie, że wow, ale mogę mieć 95, okej, no spoko, tylko zobaczcie, tutaj nie widać, żeby gdzieś jakieś 95 się pojawiały, 68, 70, 50, 60, 70, czyli tyle tak naprawdę możliwości jest bardziej prawdopodobnych, a ta 95 to pewnie będzie gdzieś tam jedna lub właściwie nie wiem, czy w ogóle się pojawi. Gdzieś pewnie jedna jest, czyli na tyle sztuk możecie trafić tylko jedną 95. Więc tego stylu informacje, że ktoś trafił Drowziego na poziomie tam 95% na tak niskim CP, no nie ma się za bardzo co ekscytować, bo nie wiadomo, w co ten Drowzee się rozwinie. Sprawdźmy jeszcze tego drugiego, który będzie miał 11 życia i również ma tyle samo. I tutaj nam się drastycznie zakres zmniejszył. Mamy tylko 282, mimo tego, że tak niski Pokémon, tak niskie CP, to mamy tylko 282 tylko w porównaniu do poprzedniej sztuki. I tutaj już będzie troszeczkę większa szansa na trafienie jednej z tych sztuk, którą chcemy. Wystarczy sobie przeskrolować w dół i widzicie, jakie pojawiają się w większości zakresy. 60, 50, 60, 50, 60, 50, 60, 50. Jest jakaś 70, a tak to tylko 60, 50, 60, 50, parę 70, więc to Wam da mniej więcej pojęcie tak naprawdę, z kim macie do czynienia. I na koniec pokażę Wam jeszcze PJ'a. Każdy go ma, każdy go lubi. Wpisujecie wszystkie wartości, o które jesteście proszeni. Ilość Stardustu 1000 i szukamy, z kim mamy do czynienia. 20 możliwych kombinacji od 71 do 26, więc przeskok jest totalnie za duży, żeby móc cokolwiek powiedzieć tak naprawdę, co to będzie za sztuka. Następny jego kolega 34. Ilość Stardustu się nie zmienia, CP to samo, calculate. Mamy 32 i również się nie zmienia, więc oba PJ-e, jak można było spodziewać się, są śmieciowe.
To by było na tyle w tym filmie. Zapraszam do komentowania. Przypominam o aplikacji Mistplay, ponieważ ostatnio znowu parę osób się zalogowało, natomiast nie zagraliście w żadne gry. Te osoby, które się logują do aplikacji Mistplay, na dole w opisie zostawię link do filmu właśnie, w którym mówię parę słów więcej na ten temat. Jest po prostu opcja zgarnięcia darmowego doładowania, znaczy ode mnie, dla Was. Darmowe doładowanie właśnie na konto Google Store, tylko musicie właśnie ściągnąć aplikację Misplay, zainstalować i zagrać w jakąś gierkę, żeby dostać punkty. W tym momencie, jeżeli logujecie się tam z mojego linku, tego, który widzicie tutaj z kodem polecającym, to ja za Was dostanę punkty. Te punkty potem wykorzystam na zakupienie kuponu, który odstąpię komuś z Was. Taki kolejny mały konkursik. Oczywiście opcja komentowania i wysyłania znaczków nadal aktualna, także zapraszam, bądźcie aktywni, trenujcie siebie i wasze Pokemony. Mówił do Was DrMonster.